Hejka kochani, w dzisiejszym filmiku będzie mój typowy dzień w wakacje. Usiądźcie sobie wygodnie i życzę miłego oglądania.
Zobaczcie. Cześć! Hejka! Co, wygodnie ci? Tak, wygodnie. Cześć! Hejka, u nas jest pogoda po prostu idealna, jest tak cieplutko, słoneczko świeci, jest tak gorąco. Ja ogólnie chyba zaraz idę do basenu. Raczej pójdę, no zaraz się przebiorę w strój i lecę do basenu, bo jest tak gorąco, że nie da się wytrzymać w domu, że tak powiem, więc idę do basenu. Hejka, jestem ogólnie w basenie, więc spoko. Więc <laughs> hejka, już wyszłam ogólnie z basenu, idę do domku. Hejka, już się przebrałam. Swój normalny outfit dzisiejszy. No, tak to wygląda. Ogólnie uciekałam przed osą. <laughs> Tak, uciekałam przed osą, no. Więc szybko do domu musiałam zasuwać, więc git, ale powiem wam szczerze, że mi się podoba. Ja uwielbiam lato. I ja tak nie chcę, żeby wakacje się kończyły. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, jeśli wy też nie chcecie, żeby wakacje się kończyły, bo ja po prostu nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie ma mowy, nie. Ja w ogóle, jak kogoś to ciekawi, idę po wakacjach do ósmej klasy. Tak, ósma klasa. No. No, także w taki sposób. Dobra, może coś wam nagram jeszcze później, bo teraz nic nie mam ciekawego. <laughs> Jedzonko. Ten ogólnie pierścionek zrobiłam sama, bo nie powiedziałam wam, ale ja w ogóle zaczęłam robić biżuterię, w sensie bransoletki i tak dalej. Najpierw robiłam tylko właśnie te bransoletki i tak dalej, a dzisiaj po prostu natchnęło mnie coś, bo myślałam sobie, kurczę, no muszę zacząć robić też coś jeszcze. I uznałam, że pierścionki, proszę bardzo, o, ten jest, ten, w sensie, to jest dobre, w sensie, patrzcie, w sensie według mnie to bardzo ładnie wygląda. Nie wiem, jak wasza opinia, ale według mnie bardzo ładnie to wygląda. Jest gites, jest serio gites. No. Tutaj mam jeszcze porobione 2, 3, 4, 5.
Właśnie jeszcze 5, a z tym pierścionkiem to jest 6, czyli w sumie zrobiłam 6 małych pierścionków. To jest tak urocze, dosłownie, to jest po prostu... A! No, fajnie, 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 bardzo się cieszę. O, pokażę Wam. O, ta mi się bardzo bransoletka podoba. O, zobaczcie. O, jest taka właśnie jeszcze, o, bardzo ładna, serio. Jestem tak po prostu szczęśliwa. Ja dosłownie, słuchajcie, ja się śmieję, bo ja tak, nie wiem, jest 22, a ja robię bransoletki. <laughs> Dosłownie jest 22, a mama wchodzi takie: Jezus Maria, Karolina, co ty robisz? Co ty robisz? No, ja wam pokażę w ogóle, bo to jest hicior, co mama mi kupiła. Czekajcie. Muszę wysypać. A to jest trudno z jedną ręką, więc no. Czekajcie. To jest tak cute. To jest po prostu... Och. Czekajcie, już wam pokażę. Zobaczcie, jaka sówka. Ach. No to jest tak urocze, że no. Patrzcie na to, to dopiero jest urocze. Hello Kitty! Mam chyba 5 tych zawieszek właśnie z Hello Kitty, czy tam 4. Więc wow, mega. Patrzcie, jakie to jest urocze. Ten kapelusik. Nie mogło zabraknąć, proszę bardzo, o. Też urocze w sumie.
Muszę Wam coś ogólnie powiedzieć. Ja ogólnie robię biżuterię, robię bransoletki i tak dalej. Jeszcze niedawno robiłam tylko bransoletki. O, mogę Wam pokazać. Nie pokażę Wam wszystkich, bo większość jest w samochodzie, a mi się nie chce po prostu iść. No. Ale pokażę Wam, o, tą ostatnio zrobiłam. O, taka jeszcze. O. No ogólnie wszystkie są ładne, serio, mi się wszystkie podobają. I dzisiaj natchnęło mnie takie, kurczę, muszę nie tylko bransoletki. Proszę, <laughs> zrobiłam sobie pierścionek. To tak wygląda mega. Uroczo strasznie wygląda. Mogę Wam, o, czekajcie, zdejmę i pokazać. O, czekajcie. Czy to nie wygląda uroczo? To wygląda właśnie uroczo. Oj, muszę za niedługo iść na pazurki. Proszę bardzo. <laughs> No, wygląda uroczo. Jestem tak po prostu, ach, no, słodko. Jeszcze ta, ja się tak cieszę z tych zawieszek Hello Kitty, do tego z tych zawieszek z kotem. Niestety tylko jest jedna sowa, zawieszka sowa, ale to tam. Ale tak po prostu nie spodziewałam się, że zawieszka Hello Kitty. Serio, nie spodziewałam się tego. Nie spodziewałam się. No, więc tak to właśnie, no, <laughs> tak to właśnie. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co sądzicie o tym.
No, pierścionku. Mi się strasznie podoba. Przyznaję się, mi się podoba. Więc no. Ogólnie byłam ostatnio w sklepie, oj, jest jakiś trochę brudny. I sobie kupiłam taki zeszyt. I to jest 60 kartek, proszę bardzo. O, w linię taką, no. I sobie po prostu kupiłam. To nie jest do szkoły i tak dalej, tylko tam sobie piszę pomysły na odcinki. Więc polecam, jak znacie kogoś, kto jest youtuberem, albo chcecie być youtuberem, albo jesteście, to polecam wam kupować taki właśnie zeszycik. Nie taki, nie musicie taki sam, tylko możecie jakiś zwykły zeszyt i wpisywać tam pomysły na odcinki. Bardzo polecam. Jak właśnie byłam w tym sklepie i wtedy to kupowałam, to patrzyłam na inne kolory i tam było takie to było śliczne, serio. Te kolory były dużo bordowych właśnie tych. Było do tego jeszcze jasnofioletowy. Jasnofioletowy był śliczny. Dlaczego nie wzięłam jasnofioletowego zeszytu? Bo to był z Akademii, tylko jasnofioletowy był, inny kolor po prostu, ale ten sam. Dlatego, że miał mniej kartek, bo ten ma 60 kartek, a ten miał jakoś, nie wiem, tak? Tak. A ten miał jakoś, nie wiem, no tak mniej, no nie? I tak uznałam, no kurczę, no dobra, wezmę ten bordowy, no bo co będę po prostu. Ale ten bordowy też jest taki ładny. Też jest ładny. Więc, ale strasznie mi się podobają te zeszyty z Akademii, no. Są po prostu śliczne. Ja w tym roku ogólnie, jak chodzi o zeszyty do szkoły, to coś tam kupię chyba z Oxfordu, ale też z Akademii. Serio, bo bardzo Wam polecam, że zeszyty z Akademii są mega. Są nie dość, że ładne i takie minimalistyczne, to jeszcze tak, no ładnie wyglądają. Ładne kolorki, wszystko takie, więc polecam jak najbardziej. Więc ja dużo chyba kupię tych zeszytów z Akademii, ale też coś kupię ogólnie z Oxfordu, bo i tak lubię Oxford. No. Miałam kilka razy właśnie zeszyty z Oxfordu, więc w tym roku też kupię jakieś, nie wiem, no ileś na pewno kupię zeszytów, nie wiem, 3, 2. No zobaczymy ogólnie, jakie będą kolorki i wzory. W tym roku na pewno możecie się spodziewać Back to School. Może być też tak, że mogę Wam nagrywać, w sensie nie wiem, czy się uda, ale może być tak, że zabiorę Was na zakupy szkolne i to będzie też w formie takiej Back to School. Albo zrobię tak, że robię takie dwa odcinki, że zabieram Was na zakupy szkolne, ale nie pokażę Wam wszystkiego, co chcę sobie kupić albo co kupiłam. I na przykład zrobię osobny odcinek, żeby Wam wszystko tak pokazać. Nie wiem. Może, maybe, zobaczymy. Nie wiem, co mam jeszcze mówić. <laughs> Nie wiem, co mam jeszcze mówić. No, jak chodzi o te zeszyty, to jak najbardziej polecam. No zobaczcie tylko. <laughs> Jakie słodkie. Tylko to już jest na taką mniejszą rękę, ale o, to... Strasznie mi się wszystkie podobają. Są po prostu śliczne. No.
Ja się śmieję, bo ja tak nieraz, wiecie, jest, nie wiem, 21, a ja robię <laughs> korale. Nie wiem dlaczego, ale to jest jakoś takie odstresujące dla mnie. Dosłownie to mnie tak jakoś odstresowuje. I tyle. I wiecie, mama wchodzi, takie Karolina, coś tam. I tak samo, nie wiem, w ciągu dnia dużo robię tych korali i tak dalej. I po prostu, no bo to mi sprawia przyjemność, to mnie tak odstresowuje właśnie. I no, to nie jest, wiecie, to nie jest dla mnie taka, wiecie co, takie ciężkie, Jezus Maria, mi się nie chce. I ja na przykład, bo moja mama <laughs> uważa, bo ja się śmieję, bo mama wchodzi do mnie nieraz, jak ja na przykład robię te korale, ale nie wchodzi później, jak ja na przykład sobie leżę i oglądam sobie YouTube'a. I mama myśli, że ja ciągle robię te korale, a ja nie robię tych korali ciągle, bo nie potrafiłabym, tylko robię sobie na przykład przerwę, nie wiem, gram w Sims, o, dzisiaj gram w Simsy. Gram sobie w Simsy, oglądałam Disney+, oglądałam YouTube'a i tak dalej. Zjadłam sobie, o Jezu, tortilla. Ja wam dzisiaj dograłam fragment, tortilla najlepsza. Ja tak kocham tortillę, że no. Dobra, kochani, chyba koniec dzisiejszego filmiku. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Łapki w górę oraz subskrypcję, żeby jeszcze dzwoneczek, żeby nie zapominać, żebyście byli na bieżąco z moimi odcinkami. Pa!